Jeśli byłeś kiedyś na meczu w Polsce, to wiesz, że trybuny potrafią przyciągać uwagę tak samo, jak to, co dzieje się na boisku. Czasem wystarczy kilkanaście sekund, żeby w jednym sektorze zaczęła się akcja, która błyskawicznie porywa cały stadion. Flagi, śpiewy, wielkie płótna nad głowami, żywy ruch tworzony przez ludzi, a nie żadną oficjalną instytucję. Dzisiaj traktujemy to jako coś naturalnego, ale to nie jest tradycja, która istniała w naszym kraju od zawsze. Od lat jeżdżę po stadionach w całej Polsce i nagrywam to, co dzieje się na trybunach. I kiedy widzisz to wszystko z bliska, zaczynasz zastanawiać się, jak wyglądały początki. Dlatego postanowiłem to sprawdzić i opowiedzieć tę historię w jednym materiale. Jeśli spodoba Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i podbij to wideo, aby trafiło do większej ilości osób. Początki zorganizowanego ruchu kibicowskiego w Polsce sięgają lat siedemdziesiątych. To wtedy na trybunach kilku klubów zaczęło tworzyć się środowisko, które myślało o kibicowaniu w sposób bardziej świadomy niż tylko samo oglądanie meczu. Najwcześniej takie grupy pojawiły się przy Polonii Bytom, L K S-ie Łódź, a chwilę później także przy Legii Warszawa i Lechii Gdańsk. Z tamtego okresu pochodzi jedna z najbardziej znanych stadionowych historii. Ta o dwóch kibicach, którzy jako pierwsi chcieli wyróżnić się klubowym szalikiem. Jeden z Polonii Bytom, drugi z L K S Łódź. Obaj wpadli na ten sam pomysł – uszyć szalik w barwach swojego klubu. I od tego zaczęła się wieloletnia sprzeczka między dwiema ekipami o to, kto zrobił to wcześniej. Jednak poza tą historią jest też fakt, który nie budzi już żadnych wątpliwości. To kibice Polonii Bytom jako pierwsi w Polsce pojechali na wyjazd w szalikach jako jedna ujednolicona grupa. Stało się to w sezonie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy na meczu z Górnikiem Zabrze. W tamtym czasie takie podejście było czymś nowym, świadomym pokazaniem barw, pierwszym krokiem do tworzenia tożsamości kibicowskiej, która zaczynała się wyróżniać nie tylko na własnym stadionie, ale i poza nim. To były czasy, w których nikt nie mówił o policyjnych eskortach, nie było wydzielonych sektorów dla gości, a relacje między fanami różnych drużyn były w dużej mierze neutralne lub wręcz przyjazne, a animozje dotyczyły tylko wybranych klubów, na przykład Lech Legia. Wyjazd polegał po prostu na tym, że grupa kibiców wsiadała w pociąg i jechała wspierać swój klub. Barwy szyto ręcznie w domach, flagi powstawały w piwnicach i garażach, a pierwsze próby organizowania dopingu dopiero zaczynały nabierać kształtu. I choć polski ruch kibicowski już wtedy się rozwijał, to funkcjonował w całkowitej izolacji. Żelazna kurtyna odcinała Polskę od zachodniego futbolu bardziej niż dziś można to sobie wyobrazić. Nie było zagranicznych transmisji, zdjęcia z europejskich stadionów praktycznie do nas nie docierały, a informacje o tym, jak wygląda doping w innych krajach, krążyły jedynie jako plotki powtarzane przez tych, którzy mieli rodzinę za granicą albo przypadkiem zdobyli zachodni magazyn sportowy. W praktyce oznaczało to jedno: polscy kibice budowali wszystko od zera, zupełnie po omacku, bez jakiegokolwiek punktu odniesienia. Właśnie dlatego wydarzenie z pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku zapisało się w pamięci wielu osób. Tego dnia Legia grała półfinał Pucharu Europy z Feyenoordem Rotterdam.
Zwycięstwo Legia, jedenastką murem. Feyenoord w ciemnych koszulkach, Legia jak zwykle białe koszulki.
Mecz czołowych drużyn Europy o miejsce w europejskim finale zapowiada się pasjonująco. Szkoda tylko, że pogoda nie dopisała. Nie wiem, czy Państwo widzą, jak wygląda dzisiaj płyta boiska Legii. Ciężko będzie grać.
Ale zanim jeszcze zaczęto mówić o samym meczu, uwagę zwróciło coś zupełnie innego. Do Warszawy przyjechało kilka tysięcy kibiców Feyenoordu, barwnych, głośnych i doskonale przygotowanych do dopingu. Mieli szaliki, koszulki, flagi, kołatki, trąbki, a nawet wielkie cylindry w klubowych barwach. Wchodząc na stadion od razu zrobili wrażenie. Nie byli rozproszeni, nie dopingowali chaotycznie, tworzyli jeden spójny sektor działający według własnych zasad. W tamtych realiach wyglądało to jak coś zupełnie nowego. Kibice Legii wspominali potem, że pierwszy raz zobaczyli na żywo trybunę, która żyła własnym rytmem. Nie reagowała tylko na boisko, ale sama tworzyła atmosferę. Widok Holendrów stał się dla wielu sygnałem, że kibicowanie może wyglądać inaczej. I choć minęło jeszcze wiele lat, zanim podobne obrazy pojawiły się u nas, to tamten mecz z Feyenoordem był pierwszym realnym oknem na świat, a około roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego kibice Legii sami zaczęli regularnie jeździć na mecze wyjazdowe. To był kolejny krok, już w pełni oddolny, który pokazał, że kibicowanie może wychodzić poza własny stadion. W latach osiemdziesiątych na polskich stadionach zaczęło pojawiać się coś, czego wcześniej praktycznie nie było. Miejsca stworzone specjalnie dla aktywnego dopingu. Tak narodziły się pierwsze młyny. Nie były duże, nie miały dzisiejszej siły, ale zmieniały sposób funkcjonowania trybun. W jednym sektorze zaczynali gromadzić się ludzie, którzy nie chcieli tylko oglądać meczu. Chcieli prowadzić doping, organizować śpiew i trzymać się razem. Zaczęły pojawiać się pierwsze flagi na płotach, jeszcze proste, barwowe, często szyte w domach, ale wywieszane z pełną świadomością, że mają reprezentować grupę. W tamtym okresie popularne były też tabliczki z dopingującymi hasłami, ręcznie robione pasiaki oraz pierwsze próby tworzenia wspólnego repertuaru śpiewów. Wszystko to było jeszcze chaotyczne, ale krok po kroku tworzyło podwaliny pod późniejszy ruch ultras. Duże znaczenie miały także media. Przegląd sportowy prowadził wtedy rubrykę Klub Kibica, miejsce, do którego kibice z całej Polski wysyłali listy, a redakcja odpowiadała na ich pytania i opisywała życie trybun. Z tej korespondencji narodziły się coroczne zjazdy klubów kibica, organizowane w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty osiemdziesiąt piąty. Była to pierwsza w Polsce próba stworzenia ogólnokrajowej, zorganizowanej struktury kibicowskiej, choć formalnie funkcjonowała jedynie dekadę. Ale lata osiemdziesiąte to nie tylko rozwój środowiska kibiców, to również napięcia polityczne i atmosfera sprzeciwu, która naturalnie przenikała na stadiony. W wielu miastach, szczególnie w Gdańsku, trybuny stały się miejscem, gdzie ludzie mogli wyrażać swoje niezadowolenie z otaczającej ich rzeczywistości. Podczas meczu Lechii regularnie skandowano antykomunistyczne hasła, a wielu działaczy opozycyjnych było jednocześnie kibicami. Stadiony zaczęły pełnić podwójną rolę. Z jednej strony miejsca dopingu i rodzącej się kultury kibicowskiej, z drugiej zaś przestrzeń, w której można było bezpośrednio pokazać emocje związane z sytuacją w kraju. Ten splot sportu i polityki sprawił, że trybuny zaczęły nabierać charakteru, którego w innych miejscach nie było. W takich realiach dojrzewał ruch, który w kolejnej dekadzie miał zmienić polskie stadiony nie do poznania. Upadek P R L u i otwarcie Polski na świat sprawiły, że trybuny zaczęły zmieniać się szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. To właśnie w latach dziewięćdziesiątych do kraju szeroką falą wlała się zachodnia moda, zarówno na barwy, jak i na sposób prowadzenia dopingu. Kibice, którzy do tej pory działali intuicyjnie i bez punktu odniesienia, nagle dostali wgląd w to, jak wygląda stadionowa scena we Włoszech, Niemczech czy Holandii. Pierwszym widocznym efektem tego było pojawienie się dużych flag, które zaczęły dominować na płotach. Wcześniej królowały małe, proste płótna, ale po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku największe polskie ekipy zaczęły szyć flagi o wymiarach, które wcześniej były nie do pomyślenia. W krótkim czasie można było zobaczyć takie płótna jak Galera Warriors z L K S-u, Brygada Banicy, Kolejorz, C W K S Legia, Biało-Zieloni Lechia Gdańsk, Armia Białej Gwiazdy, M K S Pogoń Szczecin i wiele innych. Może nie były jeszcze tak dopracowane jak późniejsze oprawy, ale same swoimi rozmiarami robiły ogromne wrażenie. W tym samym czasie zaczęły też pojawiać się pierwsze sektorówki, początkowo barwowe, później z napisami. Jedną z najbardziej imponujących pierwszych prezentacji tego typu była ogromna flaga Pogoń Szczecin, znacznie przewyższająca jakością i swoim rozmachem wszystko, co wtedy widziano w Polsce. Zaraz potem swoje sektorówki przygotowały Legia i Petrochemia Płock. Coraz częściej pojawiało się też piro. Na początku były to pojedyncze race i świece dymne. Większe racowiska natomiast były niezwykłą rzadkością i ujrzeć je można było przede wszystkim w miastach portowych, w Szczecinie czy w Trójmieście, czyli tam, gdzie dostęp do rac morskich był najłatwiejszy. To właśnie wtedy zaczęto traktować pirotechnikę jako element stadionowego widowiska, a nie przypadkowy dodatek. Lata dziewięćdziesiąte to również czas pierwszych, naprawdę widocznych prób tworzenia choreografii. Najpierw były to szarfy, chorągiewki, proste kartoniady. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Widzew zaprezentował pierwszą kartoniadę w Polsce, a kilka lat później takie prezentacje zaczęły odbywać się regularnie. Zaczęło być jasne, że trybuny mogą tworzyć własną oprawę meczu, niezależną od tego, co dzieje się na boisku. To właśnie w tej dekadzie powstały też pierwsze większe firmy produkujące szaliki i gadżety kibicowskie. Dzięki temu barwy przestały być tylko domowej roboty i zaczęły wyglądać bardziej profesjonalnie. Lata dziewięćdziesiąte były więc czasem ogromnej zmiany. Trybuny z roku na rok zyskiwały kolory, charakter i siłę. To był moment, w którym polskie kibicowanie wreszcie wyszło z etapu pionierskiego i zaczęło wchodzić na poziom, który do dziś jest rozpoznawalny na całym świecie. Koniec dekady i początek nowego wieku to czas, kiedy pojawiło się coś więcej niż wielkie flagi, kartoniady i pierwsze sektorówki. Na stadionach zaczęły działać grupy, które traktowały oprawy nie jako jednorazowy pomysł, ale jako regularną, świadomą pracę. To właśnie wtedy narodził się w Polsce ruch ultras. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku powstała pierwsza oficjalna grupa ultras w naszym kraju, Legijni Cyberfani. To był przełom. Grupa, która funkcjonowała jak zespół.
Miała ludzi od projektów graficznych, od malowania sektorówek, od pirotechniki, od logistyki. Ich podejście było nowe, bo zakładało ciągły rozwój i podnoszenie poziomu. Nie chodziło o przypadkowe akcje, ale o konsekwentne budowanie stylu. Efekty było widać szybko. Wiosną dwutysięcznego roku na derbach Warszawy Legia zaprezentowała pierwszą w Polsce kartoniadę tworzącą napis. Prosty, ale robiący ogromne wrażenie. W tym samym czasie Lech Poznań wprowadził na trybuny pionowe pasy materiału, czyli szarfy, oraz nowe środki pirotechniczne, takie jak wulkany. Różne ekipy zaczęły szukać świeżych pomysłów i odważniej eksperymentować. Prawdziwa eksplozja nastąpiła jednak w sezonie dwa tysiące pierwszym dwa tysiące drugim. Legia w meczu z Walencją pokazała jedną z pierwszych wielkich choreografii przedstawiających herb klubowy, ułożony z tysięcy kartonów. To był moment symboliczny. Pierwszy raz w Polsce zobaczono oprawę, która wyglądała tak jak prezentacja najlepszych grup ultras w Europie. I to otworzyło drogę dla wszystkich. W kolejnych miesiącach zaczęły powstawać nowe grupy ultras w całym kraju. Widzew, Lech, G K S Katowice, Polonia Warszawa, Wisła Kraków i dziesiątki innych klubów tworzyły własne ekipy. Jedne mniejsze, inne większe, ale wszystkie z tym samym celem. Podnosić poziom opraw i tworzyć atmosferę, której nie da się pomylić z żadnym innym miejscem. Oprawy stawały się coraz bardziej efektowne. Transparenty, kartony z nadrukami, folie, peleryny, podświetlane napisy, ognie bengalskie, stroboskopy, serpentyny, wodospady, ognia z dachów stadionów, cały arsenał pomysłów, który zmienia zwykły mecz piłkarski w widowisko. Przez to trybuny od teraz wymagały dużych środków finansowych. Zmieniają się więc sposoby ich finansowania. Kibice tworzą oficjalne stowarzyszenia, które zaczynają dostawać pieniądze od klubów lub samemu zarabiać, na przykład prowadząc działalność gospodarczą, zbierając drobne do puszek i tym podobne. Wtedy też pojawiła się rywalizacja. Kto pokaże większą sektorówkę, kto przygotuje bardziej kreatywną choreografię, kto zrobi mocniejszą oprawę podczas derbów. Czasem zaczęto odchodzić od wyścigu, kto da więcej, a coraz większą wagę przykładano do jakości prezentowanych opraw. Dlatego już nie pojawiały się one na każdym meczu, ale tylko na tych najważniejszych. Bowiem przygotowanie profesjonalnej prezentacji zajmowało wiele dni wytężonych prac krawiecko-malarskich, a także kosztowało masę pieniędzy. W połowie pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku zaczęto także dbać o rozwój dopingu. Repertuar znacznie się wzbogacił. Adoptowano liczne melodie z Włoch i krajów bałkańskich, do których pisano polskie słowa. Wiele grup kopiowało bezmyślnie piosenki od innych, jednak niektóre dbały o innowacyjność swojego dopingu. Na stałe do użycia weszły bębny i megafony, bez których trudno dziś wyobrazić sobie chóralne śpiewy na trybunach. Grupy kibicowskie doszły do wniosku, że to właśnie wokalne wsparcie, a nie wizualne prezentacje jest podstawą wspomagania drużyny. Zgodnie z hasłem Doping podstawą, oprawa zabawą. To był moment, w którym ruch ultras wyszedł z cienia. Pierwszy raz działał świadomie na dużą skalę i z wyraźnym wpływem na cały stadion. Od tego momentu wszystko zaczęło rozwijać się jeszcze szybciej. Około dwa tysiące piątego roku zaczęły narastać jednak konflikty między kibicami a władzami klubu. Najpierw w Warszawie i Kielcach, później podobne problemy zaczęły pojawiać się na innych stadionach. Chodziło przede wszystkim o to, jak mają wyglądać trybuny, jak mają funkcjonować młyny, jaka ma być rola pirotechniki i czy kibice powinni mieć wpływ na atmosferę podczas meczów. Dla fanów było to oczywiste. To oni od lat tworzyli klimat stadionowy i czuli, że oprawy są częścią ich tożsamości. Dla wielu działaczy, zwłaszcza w nowej rzeczywistości rynkowej, kibicowanie miało wyglądać zupełnie inaczej, bardziej przewidywalnie i bezpiecznie. W kolejnych latach nałożyły się na to zmiany prawne. Wprowadzono karty kibica, zamykano sektory gości, pojawiały się zakazy stadionowe nakładane za treść transparentów albo odpalenie rac. Najmocniej uderzyło to właśnie w grupy ultras, bo to one odpowiadały za oprawy, piro i głośny doping. Dyskusja o pirotechnice stała się jednym z największych tematów tamtego okresu. Dla kibiców race i świece dymne były elementem widowiska, wręcz tradycją i symbolem. Dla władz problemem do wyeliminowania. Próbowano więc ograniczać pirotechnicznymi mandatami, odpowiedzialnością zbiorową, a w skrajnych przypadkach nakładano zakazy organizacji opraw na całych stadionach. W praktyce to oznaczało jedno: narastającą frustrację i coraz większe napięcie między obiema stronami. Do tego dochodził szerszy kontekst polityczny. Władze przygotowujące się do organizacji Euro dwa tysiące dwanaście chciały stadionów czystych, ułożonych i wolnych od wszystkiego, co mogłoby kojarzyć się z fanatycznym stylem kibicowania. Problem w tym, że polskie trybuny już wtedy miały własną tożsamość i nie chciały z niej zrezygnować. W tym samym czasie kibice coraz mocniej angażowali się w tematy patriotyczne i społeczne. Organizowali manifestacje, marsze i tak dalej. Pojawiały się transparenty komentujące sytuację w kraju, oprawy nawiązujące do historii i wydarzeń politycznych, a środowisko stadionowe zaczęło być kojarzone nie tylko ze sportem, ale też z aktywnością publiczną. Dla części władz było to niewygodne, to tylko pogłębiało konflikt. Paradoks polegał na tym, że im większe były ograniczenia, tym bardziej umacniała się tożsamość grup. Zamykanie sektorów nie zniechęcało fanów, przeciwnie, mobilizowało ich jeszcze mocniej. Mimo nacisków z zewnątrz, ruch ultras przetrwał ten okres bez większego szwanku i po dziś dzień prężnie działa na trybunach, choć w wielu aspektach musiał zmodyfikować swój styl. Z kolei władze niektórych klubów dostrzegły fakt, że bez kolorowych młynów frekwencja na stadionach zauważalnie spada, a widowisko sportowe traci wiele ze swej atmosfery. Resztę tej historii już znamy. W kolejnych latach polskie trybuny rozwijały się coraz szybciej, a to, co kiedyś było pionierskimi próbami, dziś jest elementem stadionowej codzienności. Polskie oprawy regularnie pojawiają się w światowych zestawieniach. W rankingach takich jak Ultras World od wielu lat dominują ekipy z naszego kraju, stawiając Polskę wśród najmocniejszych scen ultras na świecie. To dowód na to, jak daleką drogę przeszły nasze trybuny.